Cześć, witajcie, krótko i na temat. Dzisiaj porozmawiamy o czymś takim. To jest guma na pasie biodrowym. Do czego służy? Większość z Was pewnie wie, ale są tacy, co nie wiedzą. Właściwie to jest zabezpieczenie przed rozpięciem klamry. Znaczy klamra, istnieje takie ryzyko, że mogłaby się rozpiąć w pasie biodrowym i w tym momencie jakby się rozpięła, to co? No, łapiemy dziecko, tak bardzo krótko mówiąc. W każdym razie, jeżeli przełożymy tą część klamry przez gumę w taki sposób, aby ona się blokowała i teraz zapniemy klamrę, naprężę tutaj i nacisnę to, to klamra zostanie zablokowana przez tą gumę. Więc ta guma działa jak pas bezpieczeństwa w samochodzie. Przekładajcie przez gumę, aby było bezpiecznie, aby wasze noszenie było bezpieczne. Czy to robicie? Możecie odważnie napisać w komentarzu, a może nie wiedzieliście, do czego służy ta guma. To już wiecie. Dzięki, do zobaczenia.